Siemano, witam spawalników i spawaczy. Dzisiaj będzie lutowanie twarde. Ktoś powie, a co mnie to interesuje? Otóż niech cię zainteresuje, bo to nawet jest ciekawe. Posłuchaj. Lutowanie właśnie możemy sobie podzielić na dwie grupy, twarde i miękkie. Do miękkiego przejdziemy w kolejnym filmiku. Dzisiaj zajmiemy się twardym. Otóż lutowanie twarde występuje od czterystu pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Kluczowe do tego są topniki, przykładowo boraks. Chodzi tutaj o zwilżalność materiału. Beztopnikowe może być przykładowo w próżni i tylko w próżni. Temperatura lutowania mosiądzu jest to około osiemset do dziewięciuset stopni. O co chodzi właśnie z tym topnikiem? A już tłumaczę. Co jeszcze mogę powiedzieć? Topnikiem nie musi być koniecznie boraks. Jest wiele topników, które można użyć, jeśli chodzi o lutowanie. Topnik ma za zadanie zwilżyć nam tak materiał, aby lut się nam ładnie rozpłynął. Pokażę Wam to na przykładzie rysunku. Otóż mamy coś takiego i mamy coś takiego. Otóż chodzi tutaj o to, <clears throat> żeby po wysmarowaniu, że tak powiem, topnikiem materiału rodzimego podczas skraplania <clears throat> tudzież nanoszenia lutu na powierzchnię nie zrobił nam się, że tak powiem, taki dziabąk, tylko żeby nam się ładnie rozpłynęło. Właśnie to daje topnik. Chodzi o to, żeby było wszystko powyżej dziewięćdziesięciu stopni. Przykładowo może być tutaj najlepiej to, jak się rozpłynie nam jak najbardziej na płasko, przykładowo sto pięćdziesiąt stopni czy sto dwadzieścia stopni, wtedy będzie idealnie. I tak to właśnie wygląda. W praktyce na razie nie mogę Wam tego pokazać, aczkolwiek obiecuję, że będzie to i pokazane w praktyce. A co do praktyki, postaram Wam się to zobrazować na takim przykładzie. Przykładowo mamy jedną rurkę w drugiej. Wybaczcie za takie rysunki prymitywne. I to miejsce chcemy pokryć, zalutować. Chcemy zalutować to miejsce. I przykładowo palniczkę, mamy palniczek, grzejemy sobie dookoła do uzyskania właśnie ten, tej temperatury, przykładowo osiemset do dziewięciuset stopni, jeśli chodzi o mosiądz. I zawsze, oczywiście jest to zwilżone boraksem, zawsze palnik trzymamy z drugiej strony niż podajemy lut. Lut podajemy z tej strony, palnik